Na ostatnim spotkaniu członków grupy Scraping Lublin zostałam poproszona o przygotowanie tutorialu na zrobienie kartki składanej z opaską. Dzisiaj właśnie taki fototutorial powstał, a wszystko przy okazji Światowego Dnia Robienia Kartek. Może ktoś z Was taką kartkę dzisiaj wykona? Do zrobienia takiej kartki będziemy potrzebować jednego arkusza bazowego A cztery. Ja wzięłam kartkę o gramaturze dwieście pięćdziesiąt. Należy ją przeciąć wzdłuż, odciąć pasek czternaście centymetrów i z tego czternastocentymetrowego paska zrobimy bazę. Przetnijcie go na dwadzieścia osiem centymetrów. Ten mały kawałeczek można wyrzucić. Natomiast ten pasek siedmiocentymetrowy zostawcie. Z niego wykonamy opaskę. Zabieramy się za bigowanie, czyli zaginanie naszej bazy. Osoby, które bigują przy linijce, proszę odliczyć sobie pięć prostokątów, pięć części. siedmiocentymetrowy, następny ma pięć i pół centymetra, kolejny trzy i znowu pięć i pół oraz siedem centymetrów. Dla osób, które bigują na trymerze, podpowiem, że pierwsze zagięcie robimy na siedmiu centymetrach. Następnie przesuwamy kartkę w lewą stronę do dwunastu i pół centymetra i znowu w lewą stronę do piętnastu i pół. I ostatnie bigowanie jest na dwudziestym pierwszym centymetrze. A teraz zaginamy. Kartka ma nam się zamknąć jak brama, czyli te siedmiocentymetrowe, e, czyli te siedmiocentymetrowe skrzydełka mają być jak gdyby drzwiczkami bramy. Ale żeby było ciekawiej, ten trzycentymetrowy paseczek proszę wygiąć do przodu. Możecie przyłożyć swoją kartkę do ekranu i stwierdzić, czy dobrze ją złożyliście.
A teraz przygotujcie papier do oklejania bazy. Ja wykorzystałam jeden arkusz papieru skrapowego. Mój papier skrapowy jest po prostu w drobne kropeczki. Jeżeli na waszym jest jakiś wzór, to pamiętajcie, że kartkę w środku będziecie oklejać w ten sposób, żeby ten wzór przechodził jeden element na drugi. Za chwilę Wam to pokażę. Więc to, jak wytniecie swoje paseczki, zależy już tylko od Was. Ja ucięłam dwa paski szerokie na trzynaście i siedem dziesiątych centymetra, a potem cięłam na właściwe już elementy. Ja nie lubię dużych marginesów. U mnie marginesy dookoła są malutkie, na półtora milimetra. Dlatego każdy odcinek z długości i z szerokości zmniejszyłam o trzy milimetry. Przypominam, oklejamy z dwóch stron. Mój pierwszy fragment ma trzynaście i siedem na sześć i siedem. Następny o trzy milimetry mniej, czyli trzynaście i siedem znowu, ale na pięć i dwie dziesiąte. Potem znowu trzynaście i siedem na dwa i siedem, czyli za każdym razem zmniejszam o trzy milimetry. I to, co mówiłam, to jest środek kartki. Jeżeli będziecie mieć jakiś wzór, to ładnie, gdy przechodzić on będzie z lewej strony na prawą, kiedy będzie ta ciągłość. Natomiast z tyłu, a właściwie z zewnątrz kartki, pamiętajcie, że to siedmiocentymetrowe skrzydełka złożą się jak brama. Więc żebyście nie byli zaskoczeni, jak tam wygląda wasz wzór. Tak wygląda moja kartka, moja baza po oklejeniu. No to czas przygotować elementy, które będą ozdobą naszej kartki. U mnie tym razem będą to skrapki, ale spokojnie można użyć tekturek, tylko nie za dużo. Do środka maksymalnie jedna tekturka. Pamiętajcie, ta kartka ma być płaska. Elementy ozdobne przyklejamy na tym paseczku trzycentymetrowym. Ja w środkowej jego części. Te szersze siedmiocentymetrowe paseczki są świetnym miejscem na życzenia.
Kartkę zamykamy, a my bierzemy się za opaskę. Pamiętacie? Został nam pasek siedem centymetrów odcięty z arkusza A cztery. Jak dla mnie siedem centymetrów to trochę za szeroko. Żeby ta opaska wyglądała zgrabniej i nie przytłaczała, zmniejszyłam ją do pięciu centymetrów. Ale jeśli ktoś z Was lubi szersze opaski, dlaczego nie? Czas na wykonanie opaski. Zaginamy paseczek na siedem i pół centymetra. I teraz uwaga. Włóżcie sobie w zagięcie Waszą gotową już kartkę, oklejoną bazę z tekturką lub skrapkiem w środku. I zaznaczcie sobie, na jakiej odległości wykonacie drugie zagięcie. Czy będzie to czternaście i trzy dziesiąte centymetra, czy czternaście i cztery, a może czternaście i pięć. To bardzo ważne. Ja, robiąc opaskę do swojej przykładowej kartki, zrobiłam zagięcie na czternaście i dwa milimetry. I wszystko ok, kartka ładnie weszła w opaskę. Ale niestety, gdy dodam życzenia, czyli wkleję jeszcze dodatkową kartkę na jedno i drugie skrzydełko, to kartka będzie już odrobinkę grubsza i to włożenie w opaskę będzie trochę problematyczne. Dlatego lepiej, żeby sobie zmierzyć, na jakim, na jakiej odległości wykonać to drugie bigowanie. Jak zagniecie już swoją, swoją opaskę, ten, ten paseczek, to zobaczcie, tak będzie wyglądał. Sklejamy go i ozdabiamy. Ja przykleiłam pasek z tyłu, pasek z przodu, na to nakleiłam serwetkę z szatką. I teraz jak Wy to ozdobicie, zależy od Was. Kartka po lewej stronie, ta z zielenią i beżem, jest bardzo skromna, prościutka. Kartka z prawej strony to już podwójne serwetki, embosowana tekturka i kwiaty. Oczywiście można dodawać i inne elementy. To już należy do Was.
Tak wyglądała moja kartka. I zerknijcie na opaskę. Opaska tutaj ma bardzo malutko luzu. Prawie wcale. Jest to tylko grubość kartki. Natomiast tutaj widzimy większą odległość od brzegu kartki. Ta opaska nie zsuwa się, ponieważ w środku jest tekturka, która trzyma tą opaskę na kartce. Więc dlatego tak ważne było przy klejeniu opaski zmierzyć sobie, jaką grubość, szerokość opaski wy potrzebujecie. Życzę Wam miłego dnia robienia kartek i mam nadzieję, że podzielicie się swoimi wytworami w naszej grupie Scrap in Lublin, że pokażecie swoje składane kartki z opaską, jeśli takie wykonacie. Dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam.